Witam wszystkich serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień i zapraszam na spacer po lesie. Może znajdziemy jakieś grzybki, może zobaczymy jakąś dziką zwierzynę. Także jeżeli Cię to interesuje, zapraszam na ten odcinek. Witam bardzo gorąco. Słuchajcie, dzisiaj jest dziewiątego lutego. Postanowiłem wejść do lasu, zobaczyć, co się dzieje, a może coś rośnie. Ale mam jeszcze jeden pomysł. Odwiedzimy sobie miejsce, w którym ludzie dokarmiają zwierzęta. Oczywiście porą zimową nie wszystkie zwierzęta dają sobie radę i ludzie muszą tym pomagać. Przejdziemy do miejsca tak zwanego paśnika. Jest tam też miejsce do obserwowania zwierząt, tak zwana ambona. I może zaobserwujemy coś ciekawego. Także zapraszam na odcinek. Muszę Wam powiedzieć, że jak jestem tutaj na miejscu, zawsze, zawsze trafiam na tak przepiękną pogodę. Jest słonecznie, chociaż temperatura waha się teraz w granicach zera stopni. E, także już rękawiczki mam. Ostatnio zmarzłem, ale jednak to słońce trochę daje tego ciepła i jeszcze jeżeli człowiek jest w ruchu, tak sobie maszeruje, to jest do wytrzymania. Słuchajcie, wchodzę, czym bardziej wchodzę głębiej w las, tym bardziej słyszę przepiękne odgłosy natury, ptaków. Posłuchajcie. Myślę, że jak wejdziemy trochę głębiej, tam już naprawdę będzie taka totalna cisza. A myślę, że możemy zobaczyć jeszcze jakąś dziką zwierzynę w lesie. Słyszycie? Akurat teraz samolot gdzieś przelatuje i trochę zagłusza. Ale słychać te ptaki pięknie. Coś pięknego. Są wszędzie.
Dobrze, idziemy dalej. Słuchajcie, zbliżam się już do miejsca, gdzie zimą żerują zwierzęta. Zobaczcie, tam widać budkę do obserwacji zwierząt. Spróbujemy podejść do budki. Na razie nie widzę żadnych zwierząt. Tak naprawdę może to być wszystko. Dzik, sarna, jeleń. Wszystkie zwierzęta, które żyją w lesie. Jak nie będzie żadnych zwierząt, podejdziemy do paśnika. Zobaczycie, jak to wygląda. Zobaczcie, tu jest ambona, ale niestety nie będzie można wejść. Jest zamknięta na kłódkę. Szkoda trochę, bo moglibyśmy się przyczaić delikatnie. A tak jednak jak ktoś chodzi po lesie, to zwierzęta to czują i słyszą i raczej trudno by było tak zobaczyć na otwartej przestrzeni. No niestety, mamy ambonę zamkniętą. Nie widzę tu żadnych zwierząt, ale podejdziemy tam. Zobaczymy, czy jest jakiś pokarm. No, powiem wam szczerze, że nawet nie widzę żadnego pokarmu.
Tutaj zawsze były rozsypane albo jakieś jabłka, albo coś innego. A teraz nie widzę nic. Szkoda. Powiem wam, że jeżeli chodzi o grzyby, to właśnie w tym miejscu jest zawsze wysyp kani. Nie wiem dlaczego. Akurat tutaj w okolicy tego paśnika. Ale to bardzo, bardzo dużo tych kani tu rośnie dookoła. Chociaż powiem wam, że co roku one są bardziej takie, te kanie skarłowaciałe. Nie wiem dlaczego. Kiedyś wydaje mi się, że były takie piękne, duże, talerzowate. A teraz są takie małe. Dobrze, przejdźmy dalej. Słuchajcie, tutaj na dole jest taki wąwóz. Też piękne miejsce. I tam przepływa taki strumyk. Też muszę wam powiedzieć, że jest przepiękne miejsce na prawdziwki. Borowiki szlachetne. Coś pięknego. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda w takim wąwozie. Tutaj górki z dwóch stron. No i piękna, piękna miejscówka na, na prawdziwki. Nawet w takich miesiącach jak październik, listopad jeszcze, gdzie jest zimno, one przepięknie się chowają w tych mchach. Jest im ciepło i dosyć długo rosną. Zobaczymy, czy płynie jakiś strumyk. Czy teraz w tych miesiącach zimowych on po prostu gdzieś tam delikatnie wysechł. O, widzę, że jest woda. Zobaczcie. Taki malutki strumyczek w wąwozie.
I tu jest troszkę cieplej, bo jest niezamarznięte. W środku lasu. Przed lasem kałuże były całe skute lodem. No szkoda, że nie ma żadnej zwierzyny. Chociaż prawdę mówiąc, powiem wam, że dzika nie chciałbym spotkać. Powiem wam, że jakaś zwierzyna musiała tutaj być, bo są podgarnywane takie liście, takie kubki. Widzę. O, zobaczcie. Przypomina mi to jemiołę. Może coś tu właśnie gdzieś tam szukały pod liśćmi. Znowu kubka rozgarnięta. Także na pewno jakieś zwierzęta tutaj żerują. No i obszedłem całe to stanowisko. No niestety nie ma żadnej zwierzyny. Słuchajcie, nie mogę się już doczekać, kiedy zacznie się sezon na grzyby. No już mamy dziewiątego luty. Pierwszy dzień wiosny jest dwudziestego pierwszego marca. No to mamy półtorej miesiąca. Niecałe. I już będzie wiosna. Jeszcze tak co chwilę przystaję bez ruchu i nasłuchuję, czy coś gdzieś nie szczela jakiś patyk, czy jakiś zwierz gdzieś nie idzie za mną. Czuć już. Dobrze, że wziąłem sobie rękawiczki, powiem wam, bo naprawdę już przez rękawiczki czuję to zimno. Cisza.
Powiem wam, to jest taki spokojny las. W innych regionach, tutaj Kielecczyzny, może bliżej centrum. W ogóle Kielce otoczone są lasami przepięknymi, takimi rejonami leśnymi, górki. Dużo ludzi, jak jest taka pogoda, właśnie wychodzi. Czy to jakiś rower, czy jogging, czy po prostu spacer. A tu jest totalna cisza. Naprawdę. Naprawdę można się tu zrelaksować. O, słuchajcie. Następne ptaki. Może uda mi się coś nagrać z bliska. Słychać. Słuchajcie, a ile świeżego powietrza można nawdychać się właśnie przez taki spacer w lesie, daleko od spalin samochodowych. Patrzcie, tutaj coś słychać. A tutaj naprawdę nie ma teraz nikogo. Czasami spotyka się jakieś rodziny z dziećmi spacerujące. Okej. A powracając do grzybków, to tak jak mówię, nie mogę się już doczekać, kiedy zacznie się sezon. Oczywiście teraz w tych miesiącach zimowych też można znaleźć jakieś grzyby jadalne. Ja ich nie zbieram, bo nie znam. Podobno są takie gatunki, które na przykład rosną na drzewach. Są bardzo smaczne po przyrządzeniu, ale jednak wolę nasze tradycyjne. Tu jeszcze zobaczymy takie jedno miejsce. Słuchajcie, ja w całym tym lesie, cały las jest taki prawdziwkowy.
Zdziwiłbym się, jakbym teraz coś znalazł. Ale powiem wam, że jest przepięknie. Przejdziemy się tutaj z krajem tego zagajnika. Zobaczcie, jakie porobili tutaj te wycinki, przecinki. Przepiękne miejscówki na prawdziwki, kozaki i przede wszystkim prawdziwki, borowiki. I szlachetne, i borowiki sosnowe, ceglastopore. No, słoneczko robi swoje, naprawdę. Dodaje parę ładnych stopni ciepła. Powiem wam, że liczyłem trochę na to, że ta ambona do obserwowania zwierzyny będzie taka dostępna. To znaczy, że nie będzie kłódki. Kilka razy, dużo razy przechodziłem koło tej ambony, ale powiem wam szczerze, że nigdy nie zwróciłem uwagi, czy ona jest otwarta, czy właśnie zamknięta na kłódkę. Wychodzi na to, że jest zamknięta. Także powiem wam, taki spacerek po lesie w tak pięknej aurze. Coś pięknego, polecam wszystkim. Jeszcze ten śpiew ptaków. Oczywiście jakby były grzybki, no to nic już więcej nie potrzeba. Dziękuję Ci za wspólny spacer w tak pięknym dniu i zachęcam do subskrypcji tego kanału. Czym bliżej wiosny te filmy na pewno będą ciekawsze, a jeżeli tylko zacznie się wysyp prawdziwków, to Ty pierwszy będziesz o tym wiedział. Także dziękuję bardzo i pozdrawiam.